Bardzo uciążliwy problem podtopień posesji przy ulicy Ogrodowej w Dwikozach został nareszcie rozwiązany. Długo oczekiwana inwestycja polegająca nie tylko na remoncie drogi gminnej, ale również odprowadzeniu wody, która szczególnie po deszczu utrudniała życie właścicielom posesji, podzielony był na kilka etapów i pochłonął ponad dwa miliony złotych.
W ramach tej inwestycji było tak jakby cztery podzadania, więc było dofinansowanie w ramach rewitalizacji miejscowości Dwikozy, czyli kanalizacja sanitarna i kanalizacja burzowa. Było zadanie remont drogi z Funduszu Rozwoju Dróg Samorządowych i tak zwane odwodnienie części miejscowości Dwikozy, tak zwanego pasternika. To już no, na to nie mogliśmy uzyskać znikąd dofinansowania, więc gmina zrealizowała to ze środków własnych. Łączna koszt, łączny koszt inwestycji to dwa miliony sto czterdzieści pięć tysięcy. Z tego przy wszystkich tych dofinansowaniach jakieś pięćdziesiąt procent środków zewnętrznych, no a pięćdziesiąt procent no niestety trzeba było wyłożyć z budżetu gminy Dwikozy. Również skromnie, ale tutaj część zadania jest finansowana przez powiat sandomierski, dwadzieścia pięć tysięcy na e, spływ wody z ulicy e, Starowiejskiej, to jest droga powiatowa.
Jak przyznał wójt Marek Łukaszek, prace nad inwestycją trwały długo, ale udało się ją zrealizować, aby poprawić życie mieszkańców tej ulicy.
Tutaj naprawdę w tym miejscu, akurat w tym miejscu, dwa metry stąd, a właściwie nawet ciągiem to jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt metrów było notorycznie zalewane przez wody opadowe po każdej większej ulewie. I długo nad tym pracowaliśmy, długo nad tym myśleliśmy, jak to zaprojektować, żeby ta woda no, rozłożyła swój bieg, prawda, żeby nie w jedno miejsce spływała. Więc y, mamy na ulicy Ogrodowej aż trzy rury. Jedna rura, ka-, dwie rury kanalizacji burzowej i jedna rura kanalizacji sanitarnej. Y, dobudowaliśmy dodatkowy spływ w inną część rzeki Opatówki, y, rurą czterechsetką, czyli taką dość, dość o dużej średnicy. No i z ponad połowy długości ulicy Ogrodowej woda płynie w inne miejsce i jest odbierana przez Opatówkę. Oczywiście na to trzeba było mieć wszystkie zgody, pozwolenia wodnoprawne i w, w, o, spo, gdzieś około z połowy długości ulicy Ogrodowej płynie woda opadowa kolejną rurą kanalizacji burzowej w inne miejsce na ulicę najpierw Dworcową, a potem też do Opatówki, tylko no, kilometr dalej.
Radny Dwikus Dariusz Binek podczas odbioru inwestycji podziękował za pomoc w jej realizacji. Jak dodał, od kilku kadencji zmagał się z problemem ulicy Ogrodowej.
Proszę Państwa, ta ulica to była naprawdę zakału Dwikus. Ja nie wiem, pięć kadencji jestem radnym, zawsze wodę pompowaliśmy stąd, z tego miejsca. Zawsze tu były problemy, spływało, no taki, taki układ terenu jest, a w tej chwili ta ulica wygląda naprawdę No, na ten dwudziesty pierwszy wiek. Myślę, że, że, że tutaj duża zasługa pana wójta jednak, że, że ten projekt... Z, z, pan, ale nie, pan wójt tutaj zmieniał ten projekt, bo projekt był całkiem inny, a myśmy cały czas korygowali. Wykonawca też cierpliwy był, zmieniał cały czas to, cośmy za, za tego chcieli, żeby to było. Mieszkańcy w tej chwili, co z nimi rozmawiam, to wszyscy zadowoleni są.
Jak przyznali mieszkańcy uczestniczący w odbiorze ponad półkilometrowego odcinka ulicy, na ten remont czekali kilkadziesiąt lat. Jak dodają, mają nadzieję, że ich posesje nie będą już zalewane, jak bywało do tej pory podczas ulewnych deszczy.
Czekaliśmy na to bardzo długo, rzeczywiście, no ale w tej chwili zdecydowanie się poprawiła, powiedzmy tutaj przejezdność, mamy chodniczek, można sobie przejść spokojnie, bez powiedzmy oglądania się na pojazdy, także no w sumie jesteśmy zadowoleni. No wcześniej to powiedzmy tu jest takie ukształtowanie terenu, akurat w tym miejscu, gdzie się znajdujemy, że ta woda spływała tutaj do Niecki, miała naturalny odpływ, tu jest taka pozostałość staw. No w tej chwili to jest inaczej zagospodarowane, więc był problem, jak tylko duża woda, więc tutaj rzeczywiście trzeba było łódką przepływać, nie dało się tak. No a w tej chwili no, jakichś takich ulew większych nie było, czy oberwania chmury, jak to miało miejsce z osiem lat temu, więc no nie było jakiejś większej wody, ale sądzę, że powiedzmy ta inwestycja już w, tej, w ten sposób zrobiona, że no, spełni warunki swoje, że nie będzie problemu więcej.
Tutaj tak ogólnie jest bardzo dobrze. Dobrze, roboty szły, ciężko, bo ciężko, bo tu było roboty, te kopania, te doły, to wszystko tutaj to był dół taki, tego, że aż domy skakały, jak to trzęsło się wszystko. Także ogólnie no to widać, droga ładna.
Aby rozwiązać całkowicie problem z odwodnieniem, w ramach tej inwestycji rozbudowano sieć kanalizacji sanitarnej oraz udrożniono kanalizację deszczową. Gmina Dwikozy na remont ulicy Ogrodowej otrzymała dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w wysokości ponad dwieście tysięcy złotych. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.